Trochę się pozmieniało. I jednak mam... Yy, jednak z tego jest odcinek. Oj ja. Tu, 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 tu. O. Jak na razie to będę już ginął, ale... O, idealny jest. Tu, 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 tu. O nie. Łaja. No usunąłem sobie kolca. No co ty robisz? Od razu lepiej. Dobra. O ja. Dobra.
Ej, ale to jest fajne. Oja. Nie to, człowieku, czego ty używasz do tego? Maja. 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 Pium. You die. Tu, tu, tu. Tu, tu. Dobra. <laughs> Teraz. <clears throat> Hmm? O, o to chodziło.
Ale to jest dobre. Ale brakuje tylko jednego w jego paszczy. Kolców. Czy to nie będzie piękne? Jak obejrzeliście to w całości, no, jak obejrzycie to w całości, to napiszcie Duolingo. Wracam, jak powstałem kolce. Ustawiłem już te wszystkie kolce. Ja nawet nie liczyłem, ile to robiłem, bo mi się nawet nie chciało. Nie będę tracił czasu. Więc no. <clears throat> To są jeszcze kolce? Nie. To trzeba najwidoczniej trochę dorobić. Dobra, przeżyjesz, przeżyjesz. <clears throat> Tylko tego potwora w sumie nie trzeba chyba naprawiać. Nie, bo tego nie zauważysz chyba. Nawet, że on nie tylko. A nawet jak zauważysz, to co z tego w sumie. <clears throat> Przydałoby się skopiować to. To sobie skopiowałeś. To sobie skopiowałeś, tylko więcej roboty będziesz miał teraz. No to już mniejsze, że blok, bloków parę mi poznikało, przecież sobie teraz też szybko. Tu, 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 tu.
No i zmarnowałem, teraz będzie się nie Uwaga. Uf. Copy. Dobra. No, przeżyjesz, przeżyjesz. <clears throat> Ale tych kolców to jest trochę za mało jeszcze. Dobra. Więcej nie będę już dawał. Chciałabyś by się też jakieś fajne tło, fajne tło. O. Podłoga czarna. Czy to będzie dobrze wyglądało? A i mogłeś podłogę zrobić taką ciemno-szarą. O tak, tak jest dobrze, tak jest dobrze, tak jest dobrze, tak jest dobrze. A na drugiej kamerze to jest, to jest identyczny prawie tak. Mm, tu będzie taki szary też. Ukuczoki. <clears throat> M G i M G dwa. No to, to teraz jest ładne. Teraz jest ładne. O wiele bardziej. Dobra. Nie będziemy na pewno w jednej rzeczy. A to będzie pierwszy portal, portal do U F O, jaki w ogóle zbudowałem na tym kanale. Aj, dobra, może i mi nie idzie, ale co z tego? I tu i tak czegoś brakuje i ja chyba bardzo dobrze wiem czego. Skibidi pił. <laughs> Co ja gadam? Skibidi pił. A jak to wygląda? O nie, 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 to na pewno tutaj nie zostanie. O ja. Dobra. Wiadomo, że muzykę jeszcze zmienię, co nie?
No i właśnie, złych kolców w ogóle używam. Takie są najlepsze, tak szczerze. Tym bardziej, że to jak na razie jest pierwsza warstwa. Nie trzeba przyznać, że dzisiaj jest fajny odcinek. Czekajcie, tylko ja to... Dobra. To już jakoś zaczyna wyglądać. <clears throat> Łatwe to to nie jest na pewno. Tym bardziej te U F O. Ale mniejsze już o to. Yy, ogólnie bardzo dziękuję za oglądanie. Dzisiaj się bardzo fajnie mi podobało. Więc dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz Duolingo i papa.